Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam Was ponownie z mojej kuchni. Przyszliśmy tutaj, bo dziś opowiem Wam o roślinie, która jest właściwie najbardziej znana na świecie, najprostsza w uprawie. Jedna z roślin, która najlepiej oczyszczają powietrze w domu i na dodatek jeszcze roślina, która ma największe właściwości lecznicze. Co to za roślina? Opowiem Wam w dalszej części filmu. Łyk kawy, kochani, i zaczynamy. Sanseviera, bo o niej będzie mowa w tym odcinku, to jedna z najbardziej popularnych roślin na świecie. Dlaczego? Między innymi z tego powodu, że jest przeznaczona właściwie dla każdego. Dla osób, które w ogóle nic nie wiedzą o roślinach, nie wiedzą, jak się opiekować, i dla osób, które wiedzą już dużo, ponieważ jest wiele różnorodnych odmian, które są troszkę bardziej wymagające. Dzisiaj opowiem Wam o sansewierach generalnie, ale mam taką propozycję dla Was. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć jeszcze więcej o tych sansewierach, to proponuję taką zabawę. Jeśli uda Wam się pod tym odcinkiem wstawić, ile Zola? 5000 łapek w górę, to zrobimy taki super film o super właściwościach sansewiery. Ostatnio spotkałem się z osobami, które zajmują się sansewierami i opowiedziały mi kilka ciekawych spraw i z Wami też bym się chciał z nimi podzielić. Ale pamiętajcie, kciuk w górę, 5000 kciuków i robimy dla Was specjalny film. Moi drodzy, dajcie znać, czy Wy również macie w swoich domach sansewiery. Jeśli tak, to dajcie znać również, jakie odmiany, jeśli je znacie. Może Wasze komentarze będą potwierdzały moją tezę, że to jest najbardziej popularna roślina na świecie. A tak naprawdę, moi drodzy, to dlaczego ta sansewiera jest taka prosta w uprawie? Jest to sukulent, więc nie potrzebuje wiele wody, ale trzeba pamiętać o tym, że nie możemy jej przesuszać bardzo, bardzo, bardzo długo. No oczywiście sobie poradzi, ale lepiej rosła będzie, kiedy będzie miała regularnie dostarczane wodę. Tak w zależności od pomieszczenia między 10 a 18 dni. Dawki różne. Jeśli mamy bardzo dużą roślinę, to oczywiście trochę więcej, jeśli mamy małą, troszkę mniej. Co nam pomaga w tym, żeby utrzymać taką bardziej suchą tą ziemię niż bardzo wilgotną? Oczywiście odpowiednie podłoże. Ja tu sobie przygotowałem, zobaczcie, takie chipsy kokosowe w briku i generalnie To jest materiał, który służy nam do rozluźniania ziemi. Oczywiście możemy też włókno kokosowe użyć i właściwie sansewiery, takie, które są jeszcze nie przesadzone, czyli w takiej mieszance technicznej, zobaczcie, to one rosną właśnie w takim włóknie kokosowym. Ja jak przesadzam taką roślinkę, to staram się zrobić mieszankę z inną jeszcze ziemią, z chipsami kokosowymi i z włóknem, co powoduje, że ta woda nie zalega tak i jesteśmy w stanie bardziej kontrolować tą wilgotność gleby. I co za tym idzie, nasza uprawa, właściwie nasza opieka nad sansewierami jest dużo bardziej sprawna. Sansewiery, moi drodzy, są znane od wielu, wielu, wielu lat. Ich nazwy przybierały różne formy, że tak powiem. Są to języki teściowej, za granicą nazywa się to snake plant z racji tych pięknych przebarwień na liściach. Różne jeszcze inne słyszałem nazwy, ale na pewno nie wszystkie. I tutaj znowu do Was prośba, dzisiaj bardzo zajęci będziecie. Bardzo Was proszę, jeśli znacie jakieś inne nazwy na sansewierę, o, tam pod spodem macie komentarz, nie krępować się, zapraszam do komentowania. Moi drodzy, w Chinach sansewiera uznawana jest za roślinę, która powinna rosnąć w łazience. Dlaczego? Oczywiście w takiej łazience z oknem. Dlaczego? Ponieważ lubi podwyższoną tę wilgotność i bardzo dobrze się sprawdza w tej łazience i tam faktycznie bardzo często sansewiery można spotkać w łazienkach. U nas również, ale raczej z tego względu, że część łazienek w Polsce jest jednak ciemna, a to jest roślina, która poradzi sobie w takim ciemniejszym pomieszczeniu, tylko pamiętajcie, ona tam nie będzie żyć cały czas. Jeśli chcecie mieć sansewiery w łazience, w której nie ma światła, to zróbcie ją na podmiankę. 2 tygodnie w łazience, 2 tygodnie gdzieś, gdzie jest fajne światło. Oczywiście nie wpłynie to dobrze albo najlepiej na rozwój tej rośliny, no ale tak już jest, że my mamy w Polsce bardzo często właśnie łazienki bez okien. Natomiast jeśli mają te okna, to to jest fantastyczne miejsce dla sansewiery. Ale tak naprawdę dla sansewiery miejsce jest każde dobre. Ona poradzi sobie w bardzo dobrze oświetlonym pomieszczeniu, poradzi sobie w pomieszczeniu, gdzie jest mało światła, ale najlepiej lubi takie rozproszone światło i dość dużo tego światła. Wtedy rośnie naprawdę duża i w naszych polskich warunkach, u nas w mieszkaniach potrafi dorosnąć do takich rozmiarów, czyli około 2 metrów. Potrafi, potrafi. Widziałem takie sansewiery. Zobaczcie, ta też nie jest już jakaś bardzo malutka, bo ma 20, 40, 60, 80, no przynajmniej 100 centymetrów. I tu od razu mogę powiedzieć, zobaczcie, malutka ta doniczka do tej wielkiej sansewiery. Bardzo dobrze. Dlaczego? Bo sansewiera uwielbia mieć ścisk w korzeniach. Jeśli wsadzicie ją w doniczkę, w której ma więcej miejsca, to pójdzie w rozrastanie korzeni. A tak naprawdę tych korzonków to tutaj jest niewiele.
Nie są jakieś bardzo rozbudowane i ona naprawdę bardzo lubi ciasność w doniczkach, czyli tak jak zamiokulkas. Dopiero kiedy te doniczki będą zdeformowane, gdzieś się pojawią jakieś pęknięcia, wtedy przesadzamy. Tylko pamiętajcie, nie 2, 3, 4 numery więcej, o jeden numer większy doniczka, maksymalnie o 2. Moi drodzy, mamy bardzo dużo odmian tych Sansevieria. Bardzo dużo i czasami nawet problem jest z rozpoznaniem. Przed chwilą tutaj z Zolą dyskutowałem, że jak rozpoznać różnicę między jedną a drugą, bo one są właściwie takie same, a te, które nie są takie same, to według niego są takie same. Zgubiliście się? Ja też, ale powiem Wam, dlaczego tak jest. Czasami miejsce, w którym rosną, czyli ilość światła, którą mają, powoduje, że roślina, która jest tej samej odmiany, wygląda troszkę inaczej. Na przykład ma bardziej wykształcone liście, więcej takiego koloru na liściach ma i na przykład te liście są bardziej mięsiste, a nie wyciągnięte. I to są właśnie różnice, które powodują, czyli przede wszystkim to światło, że ta roślina, mimo tego, że to jest jedna odmiana, może wyglądać troszkę inaczej. Jeśli chodzi o odmiany, ja nie mam bardzo dużo Sansevieria w domu, z racji tego, że właściwie w domu to nie mam wiele roślin, wszystkie mam w ogrodzie. W domu mam tyle, co potrzeba, natomiast są różne odmiany. Są takie odmiany, które mają ten pokrój strzelisty, tak jak większość tutaj, ale są również odmiany, które mają pokrój rozetowy. Zobaczcie, tutaj te miniaturowe Golden Honey, one rosną z rozety i fajnie się rozrastają. To nie są wielkie rośliny, to raczej rosną tak w poziomie, w sensie rozrastają się w poziomie, nie do góry. Ja lubię te drobne odmiany, ponieważ nadają się przede wszystkim do na przykład jakiejś niskie półki, nadają się do pokoi dzieci, bo nie przewracają się przede wszystkim. No i fajnie narastają te nowe sadzonki, rozrastając się w boki. Natomiast te wysokie świetnie sprawdzają się na przykład w jakichś miejscach, gdzie mamy dużo miejsca, gdzie chcemy zrobić tło. Bardzo często te sansewiery można spotkać w biurowcach i tak naprawdę sansewiery w biurach to kilka ostatnich lat to tak naprawdę jest główna roślina, która jest w biurach. Kiedyś można było ją więcej spotkać u nas w domach i dlatego nasze babcie na przykład używały jej do leczenia pewnych schorzeń. Ale jeśli chcecie się dowiedzieć o tych schorzeniach, to pamiętajcie, każdy kciuk się liczy. Moi drodzy, jeszcze kilka takich ogólnych informacji na temat pielęgnacji. Mówiłem, że te drobne odmiany, Golden Honey na przykład, fantastycznie sprawdzają się u dzieci, bo się nie przewracają. Natomiast faktycznie te wysokie odmiany często się przewracają, ponieważ jak wiecie, doniczki mają być małe, natomiast roślina jest ciężka. Jeśli ona jest super uwodniona, to ona jest ciężka, dlatego takie podwiązywanie sznureczkiem, no to można zastosować właściwie wszędzie. Oczywiście Jeśli wypuszczą obok, zobaczcie, drobne, młode liście, to nie widać tego podwiązania. To jest, no to jest coś, co musimy gdzieś tam robić, bo faktycznie rośliny mogą się gdzieś tam przewrócić. Tutaj zobaczcie, mamy liść, który jest wyschnięty. Wyschnięcie takiego liścia może być spowodowane różnymi sprawami tak naprawdę, bo zobaczcie, z tej strony jest ładny, z tej strony nie. Być może został na przykład troszeczkę przypalony przez słońce albo troszeczkę gdzieś przyciśnięty podczas przenoszenia. No, są takie rzeczy na tych liściach, które mogą się pojawić, na przykład w takiej odmianie Moonshine, takiej bardzo szarej, szaro-zielonej, bardzo często pękają jej te liście. Ona ma takie grube te liście, bardzo mięsiste, tak jak te Black Dragon. I czasami pękają tutaj wzdłuż te liście, no i co z nimi zrobić? Właściwie nic nie robić, bo to są naturalne pęknięcia, które pojawiają się na liściach. Na tych klasycznych odmianach Sansevierii, na Futurze Superbie, na Zeilanice, tak jak tutaj, tych pęknięć jest na pewno mniej. Natomiast na tych mięsistych, dużych, nowych odmianach mogą się pojawić pewne pęknięcia. No i wiadomo, te hybrydowe odmiany są mniej odporne na wszelkiego rodzaju uszkodzenia. A jeśli jeszcze mówimy o czymś, co jest odporne czy nie, no to Sansevieria jest odporna na wiele chorób. Tak naprawdę na choroby lub patogeny, które można już tutaj spotkać, to przede wszystkim wełnowce i tarczniki. Wełnowce, takie wełnista powierzchnia gdzieś tam w zakamarkach, w kącikach tych liści się pojawiają, a tarczniki to takie twarde wypustki brązowe, które można zdrapać palcem, również się pojawiają najczęściej w jakichś takich zakamarkach. Co można zrobić? Na przykład wełnowce to dobrze jest przeczyścić troszeczkę liść chociażby wodą z cytryną albo wodą z odrobiną spirytusu. Jak już macie ich dużo, to nawet, uwaga, płyn do dezynfekcji rąk troszeczkę rozwodniony. Jeżeli trochę przejedziecie, to zdezynfekujecie, musicie ściągnąć je, no tylko musicie to powtórzyć wielokrotnie. Oczywiście są środki chemiczne, które można zastosować, ale zanim je zastosujecie, zastosujcie takie domowe sposoby na pozbycie się szkodników. No i jak, moi drodzy, dowiedzieliście się czegoś nowego o sansewierach? Jeśli nie dowiedzieliście się, a chcecie się dowiedzieć czegoś nowego, to pamiętajcie, każdy kciuk się liczy, 5000 kciuków. No i nagramy taki film o właściwościach na przykład leczniczych sansewiery. Jeśli już kliknęliście, daliście kciuk, to pamiętajcie również, jeśli nie subskrybujecie kanału, że można go zasubskrybować. Komentarz również można dać, a my zaraz biegniemy do ogrodu, bo słońce wyszło, będziemy kręcić dla Was kolejne filmy. Do zobaczenia.